GRYtycznym okiem. Graj, słuchaj, odkrywaj.
Witajcie. W tym materiale chciałbym przedstawić wam moje zdania na temat tego, dlaczego Dragon Age Veilguard to gra z bardzo źle poprowadzoną narracją oraz światem, który jest kompletnie niespójny. Postaram się podejść do tematu z jak najbardziej obiektywnej strony, przedstawiając dowody na postawione w filmie tezy. Skorzystam również z teorii imersji cyfrowej Janet Murray, aby lepiej zrozumieć narrację oraz imersję w fikcyjnych światach. Na razie jednak wróćmy do początku i porozmawiajmy o tym, dlaczego gracze pokochali serię Dragon Age. Dragon Age Origins oferował mroczną, złożoną historię osadzoną w moralnie szarym świecie. W przeciwieństwie do wielu R P G ów, gdzie granica między dobrem a złem jest jasno określona, Origins nie stawiał jasnych granic, oddając tę kwestię do interpretacji graczowi. Postacie takie jak Morrigan, Alistair i Leliana szybko stały się ulubieńcami fanów dzięki swoim wyjątkowym charakterom i rozwijającym się relacjom z graczem. Oddanie BioWare w tworzeniu głębokich, wiarygodnych osobowości towarzyszy z unikalnymi dialogami i zadaniami przypadło do gustu wielu osobom. Gracze doceniali również opcje romansowe, które dodawały emocjonalnej głębi, a czasami humorystyczne lub wzruszające warstwy do fabuły. Mamy więc przedstawiony świat gry o zarysowanych granicach fantastycznych. Narracja oraz fabuła są przedstawionymi i gotowymi elementami rozgrywki, więc nie można mówić o świeżo wykreowanym uniwersum, które rządzi się swoimi prawami i większą elastycznością w podejściu do kreowania świata. Więc przy ocenianiu Dragon Age Veilguard należy również wziąć pod uwagę, czy twórcy odpowiednio oddają szacunek pierwowzorowi, który zdefiniował świat i uniwersum serii Dragon Age. W kontekście tworzenia spójnego świata fantastycznego możemy odwołać się do Samuela Taylora Coleridge'a, który w swojej teorii Willing Suspension of Disbelief sugerował, że odbiorcy zaakceptują fantastyczne elementy, jeśli tylko są one wewnętrznie spójne i logiczne w granicach wykreowanego świata. Gdy gracz jest przekonany, że wybory postaci, konflikty oraz struktury społeczne są realistyczne w danym świecie, może w pełni zawiesić niewiarę i angażować się emocjonalnie w rozgrywkę. Pod tym kątem Dragon Age Veilguard wywraca do góry nogami wszystko to, co zidentyfikowało tę serię od początku. Gra przestaje przypominać zamknięty, wewnętrznie spójny świat, a staje się miejscem pełnym sprzeczności, jakby deweloperzy zapomnieli, że narracja fantastyczna wymaga konsekwencji.
I'm getting there. It feels good to see the real me.
It took a while for me to figure out why the face staring back from the mirror felt wrong. But once I was able to be honest with myself, it was a relief to figure out I was trans. And it's worth it to look in the mirror today and see the man I am staring back.
O tym, jak ważna jest spójność świata i wprowadzanych do niego elementów, pisał nie tylko Samuel Taylor Coleridge, ale również Tolkien, między innymi w eseju On Fairy Stories. Gdy wędrujemy do świata fantastycznego, przyjmujemy jego prawa, o ile są logiczne i zgodne z jego założeniami, ale gdy tylko świat ten przestaje być spójny, przestajemy wierzyć w jego istnienie. Tolkien podkreśla tu znaczenie tak zwanej drugorzędnej wiary, którą gracz musi odnaleźć w świecie gry, aby zaangażować się w niego na głębszym poziomie.
Brak tej spójności prowadzi do dysonansu poznawczego, co skutecznie uniemożliwia pełne zanurzenie się w fabule. Zmiana płci, inne zaimki oraz odmienne identyfikacje płciowe wprawdzie posiadają określone fundamenty w historii ludzkości. Te aspekty przypisywano określonym społecznościom bądź bóstwom, natomiast nie można wprowadzić ich do świata, miejsc bądź okresów historycznych, które nie były stricte powiązane z tymi tematami. Nie można przeinaczyć faktów historycznych bądź wizji artystycznej pod swoje widzimisię. Znaczy, można, ale pomóc w tym mogą zabiegi fantastyczne, żeby właśnie podtrzymać to zawieszenie wiary u odbiorcy. Tutaj moim ulubionym przykładem jest seria Assassin's Creed, która kiedyś cudownie adaptowała historię pod swoją narrację i dobry scenariusz sprawiał, że wszystko to wyglądało bardzo realnie. W tym kontekście możemy również odwołać się do teorii imersji Janet Murray. Jest to amerykańska teoretyczka mediów i badaczka zajmująca się interaktywnymi mediami oraz narracją cyfrową. Jest profesorką w Georgia Institute of Technology, gdzie kieruje badaniami nad nowymi formami narracji w kontekście cyfrowym. Jej najbardziej znana książka Hamlet on the Holodeck: The Future of Narrative in Cyberspace opisuje potencjał narracji interaktywnej w cyfrowych światach, takich jak gry wideo, rzeczywistość wirtualna i inne formy mediów interaktywnych. Murray uważa, że nowe technologie oferują wyjątkowe możliwości rozwijania i pogłębiania narracji, pozwalając odbiorcom aktywnie uczestniczyć w procesie tworzenia opowieści. Jej praca wywarła duży wpływ na badania nad cyfrową kulturą i narratologią, a także na teorię projektowania gier, ponieważ podkreślała znaczenie imersji, agencyjności i interaktywności w nowoczesnych mediach. Więc w dużym uogólnieniu kobieta zjadła zęby na analizie cyfrowej rozrywki i jest szanowana zwłaszcza w przemyśle gamingowym. Murray twierdzi, że wciągająca narracja wymaga konsekwencji wewnętrznych zasad świata przedstawionego. Gracz, wchodząc w świat fantasy, oczekuje, że wszystkie elementy będą spójne, logiczne i dostosowane do jego specyfiki. Zbędne dla klimatu elementy wprowadzone w sposób nielogiczny wytrącają gracza z imersji i podważają wiarygodność świata gry. Murray argumentuje, że takie wybijające z narracji elementy sprawiają, że zamiast czuć się w pełni zanurzony w grze, gracz ma wrażenie obcowania z wytworem obcego, arbitralnego zamysłu, nie zaś organicznej fabuły, która działa zgodnie z własnymi prawami. I tutaj lepiej bym tego nie opisał. Określenie arbitralny pasuje idealnie, gdyż grając takie gry, również mam wrażenie, że twórcy nie liczą się ze mną jako konsumentem, ani ze swoim uniwersum i nie okazują należytego szacunku. Zamiast tego próbują mnie edukować, naprowadzać na to, co według nich jest zgodne z ich przekonaniami, co zaburza pewien eskapizm, dla którego wielu graczy gra w gry. Narracja fantastyczna, aby działać, powinna być zgodna z zasadą, że świat jest spójny i posiada unikalne ramy kulturowe oraz narracyjne. Tu niestety tego brakuje. Wybory te wydają się powierzchowne i tworzą jedynie zbędne, dekonstruujące imersję elementy. W przypadku Dragon Age Veilguard widać niestety, iż próby zsynchronizowania takich elementów ze światem przedstawionym nie zostały nawet podjęte. Pomijając, że scenariusz gry jest bardzo sztywny, a momentami przypomina tekst napisany przez zbuntowanego nastolatka, który przelewa swoje frustracje na papier, wzbudzając tym samym mocne infantylne odczucia, gra oddala się od imersyjnych fundamentów serii, pozostawiając gracza w dysonansie.
Tutaj pojawia się moje pytanie, czy gra w ten sposób bardziej pomaga środowisku L G B T, czy jemu szkodzi? W końcu taki Baldur's Gate trzy również spełnia elementy woke, natomiast nie są wyolbrzymione do tego stopnia, że wywołuje poczucie alienacji gracza w świecie gry, tylko działają jako normalny element, zwykła cecha bohatera, którego napotykamy. Jak w prawdziwym życiu, finalnie nie interesuje nas płeć czy preferencje seksualne naszych znajomych, przyjaciół, lubimy ich z zupełnie innych powodów, które wychodzą ponad te ramy, które próbuje nam wmówić współczesna twórczość. A wy jakiego jesteście zdania? Chętnie dowiem się, co myślicie o tej sprawie, dlatego odsyłam was do sekcji komentarzy, zapraszając przy tym do żywej dyskusji na ten temat, a w międzyczasie żegnam się z wami i do następnego materiału. Cześć.